Z kim jestem? Z jaką lamą? <laughs>
Wiesz, wiesz, że ja liczę na ciebie.
Kurwa, z kim jesteś za kolorem, ja pierdolę. <laughs> Ci poszedł.
Oj tam, oj tam. MrRasAlGhul wie, że się wbita. Jest moim tym, trenerem najlepszym.
O kurwa. Ale bro, miałeś farta, że się skończył magazynek. <laughs>
No i znowu do kogo strzelam jakiś kurwa jebaniec mnie dopadł.
O, Dave też jest przeciwko nam już, tak? No.
Musimy to zrobić. Oj. Z priorytety. Gdzie on tam jest?
Nie wiem, chyba już nikogo nie ma. O, jedzie kurwa ten, Switch pizda.
I nikogo nie trafi.
Ale brzydol to frajer.
Mm.
Musiałem cię obskoczyć i obiec.
O. Zakłócajcie, kurwa.
Kurwa, skąd?
Mm.
Kurwa, mnie ktoś zablokował.
MrRasAlGhul, ty jeszcze żyjesz, jeszcze nie zginąłeś, nie?
Nie. <laughs> Zdupcyłem od tego granata, co was zajebał.
Ale się wyrobiłem akurat idealnie.
Jackson, patrz w prawą stronę, jak wybiegasz, to od początku, od małego powinni cię nauczyć. Prawa, lewa, prawa.
Jak mam kogoś z przodu, to wolę palić tego całą stronę, jak machać kurwa szyją, jak to ciula, nie? Mam iść przykład na twojego kolegę.
Ale fail.
Ale się uwziąłem na ciebie, ja pierdolę. <laughs> Dobra, czysto tam jest, zabiłem tego za skrzynką.
Biegną nowi.
Ajajaj.
A.
To nie.
Kurwa, jakbyś z tego, z pistoletu na wodę strzelał wyglądało.
Za dużo ich tam biegło.
Wow.
Kurwa, <laughs> jakim cudem, to ja nie wiem. Gdzieś to wlazłem mu tak, że kurde po prostu od pleców mnie ciasno. A. Tu ci przerypane wziąć ten sektor, oni się będą respić ciągle.
Kurwa!
Już dron namierzył Dave'a i... Oczywiście pierdolnie w kogo? Dave'a. Uratowałeś mnie przed... Wolę być zabity przez ciebie niż przez tego Switchblade'a.
Ale to ogólnie wiesz, z kim ty grasz, nie?
Wiem. Tylko mówię, nie? Jak MrRasAlGhul mnie ściągnął teraz. Jakie pytanie, w ogóle wiesz, z kim ty grasz.
Masakra. Zaczyna się.
O kurwa mać.
Brzydal znowu napierdziela z tego, z granatnika do mnie.
Chyba cię nie lubi, co?
Chyba tak.
Lewa, lewa kamienie. O, to już chuj. Czyli tak nic nie widziałeś, a ci kamienie.
Wiesz co, nic, nic nie widziałem, oślepiony byłem totalnie, dostałem dwa flesze.
<laughs> Wiem, widziałem, widziałem, że...
Ale oni dalej tam są, wiesz o tym.
A tam, chwilę byłem, nie?
Ej, wzmacnia wam się tam ekipa. A.
Kurde, ale seria czysto w pysk poszła, nie?
<laughs> Bo strzelam do tego snajpera, co tam z tyłu. A, zaklinowałem się. Nie wiem, po co to robię. O ja. Przeżyłeś?
Ja przeżyłem.
Tylko ja dostałem prosto w łeb. Ty, ty, ty.
Ja, ale zjebałem. Ja pierdolę.
<laughs>
Kurwa, jak ostatnia pizda zagrałem. Jak ostatnia pizda.
A ja go w ogóle nie zauważyłem.
I mi siódemka się skończyła, już po apacza szedłem. <laughs>
Ej, daj hapsa.
dwanaście mu zostawiłem.
Widzieliście, z kim ja gram? Kurwa, cztery na trzynaście. Mm, jest demon.
sześć na trzynaście, na co kłamiesz? To nie weźmiemy tego centralnego, to nie wygramy.
Jeden H P to.
Zostało ci jeden H P?
Tak.
No, tak myślałem właśnie. Dobra, ja sobie puszczę ten kierowany, bo kurwa, już widzę, że nic lepszego nie nazbieram.
No puść, puść.
O, to mi się podoba. O, spierdalają cwaniaczki.
A.
Aaaa, kurwa mać.
E, nie uciekaj tak.
Czemu?
Bo chciałem ci hapsa dać.
Ale ty jesteś szybszy. Powinieneś mnie dogonić przecież.
Kurwa, ale granaty.
Parli się zemści.
Specjalnie od ciebie, kurwa.
Ale musimy tak długo urazę chować. <laughs>
Przez to, że nie mamy centrali, to przegramy.
Czemu przegramy?
No jest sto czterdzieści do stu sześćdziesięciu.
Aha, no teraz zobaczyłem dopiero. Nie, bo cały czas mamy, znaczy cały czas, większość gry mamy dwa sektory.
No tak, ale jak nie masz tutaj centralnego, to i tak przegrasz. A nikt się nie rzuca na tego centrala.
O kurwa. Ale was tam wyjebało.
Nas nie. Ich.
Uuu.
Raz był? Bułeczka. Nie, no dałem się zabić, ty.
Kurde, a ja do niego ładowałem i nic.
No, ja te, on też mnie zabił, nie? Bańkę mi sprzedał od razu.
Trzeba było kupować?
Ale... Ale ja mam taką broń, że kurczę, raczej na bliższy dystans niż... A, random grenade.
Biegnij, biegnij.
Strzelił mi tętnicę Daxon.
Oj tam, oj tam.
A!
Kurde, wiedziałem, gdzie co jak.
Co za debil, ty, o, ja, czemu on do mnie nie strzelał?
<laughs>
No Kovi, no.
<laughs>
A kurwa mać. Się napaliłem na ten sektor, bo chcę to wziąć i...
Ale zabawa jest ty przednia. <laughs> Zabił mnie w końcu ktoś, kurwa. Ale super się bawiłem, powiem ci.
A ile tam sprzedałeś tych gier?
Ze trzy czy cztery, ale to ten. Dwa tomahawkiem chyba raz Zigzawerem, no to trzy razy. Nie no, szału nie było, ale wiesz, faza, nie? Dobra. Oni spadali tylko i ten. I się, i głowy mi spadały.
Zanim nie dopadłeś z siekierę, to się tego usłyszałem, nie? Ja mów, że tak zaś bezowocni byliśmy.
Ale granat piękny siadł. <laughs>
Aleś kurwa multi sprzedał, nie? Mi, mi kurwa. Ej, zapisz tą chwilę, co ze mną gra.
Mm. Mm.